Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przechodzimy do kalendarza makro. Mamy dzisiaj ważne dane ze Stanów o 14:30. Zamówienia na dobra trwałego użytku. Również o 14:30, jak zwykle czwartki, wnioski o zasiłki dla bezrobotnych. I 17:00 indeks Kansas City Fed dla przemysłu. Wcześniej jeszcze będziemy mieli dane o 12:00 dla Wielkiej Brytanii, sprzedaż detaliczna. No i to praktycznie wszystko z tych ważniejszych danych. Przechodzimy do głównych instrumentów. Tutaj najpierw kontrakty na S&P 500. Prawdopodobnie jeszcze może być nastąpić niewielkie przekroczenie tutaj tych lokalnych szczytów w ramach tutaj tej fali pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Potem oczekuję na korektę, fala czwarta. <clears throat> Może potrwać gdzieś około dwóch sesji. Potem jeszcze kilkusesyjna fala wzrostowa, fala piąta, target do 2500 i w dłuższej perspektywie przesilenie. Poważniejsze spadki, <clears throat> myślę, że co najmniej na 2400 spadniemy lub nawet niżej gdzieś 2350. Potem w dłuższej perspektywie powrót do trendu wzrostowego. <clears throat> DAX jest słabszy. Tu w krótkim terminie może cofnięcie na ostatni dołek, potem kolejny ruch w górę. <clears throat> Silny opór jest w okolicach 12300, 12335 i w dalszej perspektywie po przesileniu w Stanach <clears throat> oczekuję spadku. Na polskim rynku to odbicie może być korekcyjne. W dłuższej perspektywie spadki, euro-dolar. Teraz mieliśmy wczoraj po decyzji Fed bez zmiany stóp procentowych wzrost kursu euro do dolara. Pojawiła się tu pięciofalowa struktura, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W krótkim terminie może lokalna korekta. Jeżeli dojdzie do przebicia wsparcia na poziomie 1,1695 i 1,1680, to wtedy czeka nas poważniejszy ruch w dół i przydałaby się teraz właśnie taka realizacja zysków. Potem w dłuższej perspektywie wielosesyjnej jeszcze możliwy nowy szczyt i dopiero potem przesilenie. Na wykresie dolara do złotego powinniśmy zobaczyć w takiej kilkutygodniowej perspektywie jeszcze kolejny dołek w ramach pięciofalowej struktury z poziomu 3,85, przepraszam, 3,82. Potem w dłuższej perspektywie czeka nas poważniejszy, trwalszy ruch w górę. Euro, przepraszam, złoto. <clears throat> Na złocie też mieliśmy wczoraj wzrosty. Przekroczony tutaj ten lokalny szczyt. <clears throat> W krótkim terminie możliwe cofnięcie, potem dalsze wzrosty. No chyba, żeby doszło do przebicia tego wsparcia. Jaki to poziom? <clears throat> 1256 i w dalszej perspektywie możliwy byłby powrót w okolice na przykład 1240 i potem dalszy wzrost. No i ropa. Mieliśmy wczoraj <clears throat> ogłoszone dane o zapasach. Znacznie większy spadek zapasów niż oczekiwano. Część inwestorów przystąpiła do zakupów, jednak myślę, że ta część inwestorów, która zaczęła tutaj kupować ropę, zapomniała o tym, że wcześniej mieliśmy bardzo silny wzrost, w związku z tym przed dalszymi wzrostami, jeśli one mają nastąpić, powinniśmy zobaczyć realizację zysków. Tak, dzisiaj mamy debiut spółki Play. Zapraszam naszych klientów na szkolenie zamknięte. Dzisiaj to szkolenie odbędzie się wcześniej, o godzinie 14:20. Na wideokonferencji też będę mówić o tej spółce, co się może na niej wydarzyć, jaki układ techniczny już będzie widoczny i co z tego będzie wynikało w tej krótkiej perspektywie. No i również będą komentarze liczne dzisiaj na naszej stronie odnośnie sytuacji na tej spółce. Należy pamiętać o tym, że ponieważ w Stanach Zjednoczonych przewidywana jest większa korekta, to ona powinna doprowadzić do spadków na naszym rynku, na głównych indeksach. No i również ta spółka powinna się temu poddać. Często jest tak, że po debiucie spółki spółka rośnie czy to kilka godzin, czy to kilka dni i potem dochodzi do przesilenia i rozpoczyna się jakiś poważniejszy ruch w dół. Także zapraszam na dzisiejsze szkolenia i do usłyszenia.